Co za wspaniały poranek. Rześki. Kto wystartował tylko w koszulce, to troszkę mu zimno. Ale pięknie. W nocy padał deszcz, po którym prawie ani śladu. A teraz cudny poranek. Ptaszyna zadowolona. No i ludzie powinni brać z niej przykład. A różnie z tym bywa. Człowiek to dziwna istota. Powinien się tak rozświergotać jak ten ptaszek. Ale nie. Będzie kombinował. Smęcił. A rano jak człowiek się przejedzie metrem, a to dopiero jest, o Boże, spotkać człowieka, który miałby pogodną twarz, to jest nie sposób. A, no i co się tu będziesz, Anka, przemądrzała? Przecież czasami należysz do tej gromady, tych smęcących się. Czyż nie? A tak. Muszę się spieszyć, muszę się spieszyć. Muszę się spieszyć, żeby kolekcjonować te chwile radości. Muszę się spieszyć, żeby być jak ten ptak, który tam w górze radośnie oznajmia światu, że warto żyć, że można dzień rozpocząć od takiego śpiewu. Ach, trzeba się tego nauczyć. Jest taki piękny wiersz Asnyka, Adama Asnyka. Właśnie o tym, że ta ptaszyna nie może się nadziwić, czemu ten człowiek nie raduje się, bo jest dzień, bo świeci słońce, bo wszystko przed nami. A jak sobie jeszcze przypomnimy, że najlepsze przed nami, a to już w ogóle cudownie. Spieszę się, muszę się spieszyć. Muszę się spieszyć z kolekcjonowaniem tych radosnych momentów, tych chwil beztroski, tych chwil zapomnienia o wszystkich bolączkach tego świata, o wszystkich problemach.
I o wszystkim tym, co uwiera, co gniecie. Muszę się spieszyć. Ale po co tu się, babciu, tak spieszysz? A tak, a właśnie się będę spieszyć. No nie w tym sensie, że już nie wiem, ile mi tam zostało tych dni do przeżycia, może niedużo, może dzisiaj już o i tak dalej. No, takie myśli też przychodzą, no, jak się ma te 65 lat z hakiem. Ale muszę się spieszyć, żeby zdążyć nauczyć się, jak radośnie żyć. Nie odkładać tego na jutro. Muszę się spieszyć, żeby nie przejmować się głupstwami. Muszę się spieszyć, żeby nie wymyślać problemów tam, gdzie ich nie ma. Muszę się spieszyć z patrzeniem na chmury. Aha, a tu pośpiech jest jak najbardziej wskazany, gdyż to się tak szybko zmienia. Muszę się spieszyć. Muszę się spieszyć, żeby zdążyć to wszystko popodziwiać, żeby pozbierać te wszystkie zachwyty, żeby posmakować radości, spokoju, wdzięczności. Wdzięczności nade wszystko. Wdzięczności nade wszystko. Za każdą z chwil. Za każdą z chwil. Muszę się spieszyć. Tak jak dzisiaj ten wiatr, który przegania chmury. Muszę się spieszyć i nie odkładać tej radości na jutro. A jak jutro załatwię to i to, to będę taka szczęśliwa. A jak to i to, to dopiero będzie. A jak pojadę tu i tu, a to dopiero będzie cudownie. Wtedy to ja dopiero. A nie. Muszę się spieszyć, żeby dzisiaj to poczuć. Nie odkładać tego na jutro. Muszę się spieszyć, żeby nie czuć w środku zwątpienia, zniechęcenia, smutku. Po co?
Niech się przewalą te wszystkie smutki, zniechęcenia, zwątpienia. Niech idą sobie dalej. A ja muszę się spieszyć do radości, do spokoju i tak dalej, i tak dalej. Ja wiem, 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 to jest nudne bardzo. Takie to nudne, bo takie inne sprawy dramatyczne, jak prosto z Hollywoodu, a to wtedy tak, to wtedy jest, o, coś się dzieje. <laughs> A ja marzę o tym, żeby się niewiele działo. Ten obrazek, który teraz mam przed oczyma, niech trwa. Muszę się spieszyć, żeby zrobić przepiękną kolekcję takich obrazków w mojej głowie, w moim sercu, w mojej duszy. Muszę się spieszyć, żeby ofiarować sobie i bliźnim wszystko, co najlepsze. Życzliwość, dobroć, miłość, przyjaźń. Muszę się spieszyć. No to się spieszę. A za chwilę zrobię cudne zdjęcie temu porankowi. Muszę się spieszyć, bo za chwilę to nie będzie już ten sam poranek. Pięknego, radosnego, spokojnego dnia. Z tym właśnie spieszeniem się ku radości.